Siemanko moi drodzy, SWAKU z tej strony od zera do crossfitera. Witam Was na kanale. Dzisiaj spróbujemy poruszyć odwieczne pytanie, czy można połączyć trening aerobowy z treningiem siłowym, czy nie można. Czy to się uda zrobić? Ja spróbuję połączyć wioślarza z podciąganiem i pompkami. Zobaczcie na tą rozpiskę na tablicy, na tej stronie ekranu. Rozpiszę ten trening, zobaczcie, jak on będzie wyglądał. Kondycyjnie on ma być trudniejszy, czyli wiosła będą narastały z serii na serię, natomiast ćwiczenia siłowe będą z serii na serię malały, ale będziemy się starali wolniejsze tempo ćwiczeń w tych mniejszych ilościach powtórzeń zastosować. Przez to mięsień będzie w dłuższym czasie pod napięciem, będzie to ekscentryka, izometria, więc to są takie metody, które bez użycia ciężaru zewnętrznego, bez użycia żadnej sztangi, żadnej hantli, tylko masą własnego ciała i fajnym pomysłem można zbudować naprawdę fajne mięśnie. Jak widzicie po rękach, ja już trzecia seria, naprawdę można dostać fajnej pompy. Jedziemy dalej, nie poddajemy się.
Pamiętajcie, przy tych ćwiczeniach siłowych im mniejsza liczba powtórzeń, dajcie dużo, dużo wolniejsze tempo ćwiczeń, żeby ten mięsień w dłuższym czasie pozostał pod napięciem. Wygenerujecie wtedy bardzo dużą siłę mięśniową i zrekrutujecie wtedy większą ilość włókien mięśniowych do tego wysiłku. Także wydolnościówka, swoje równe tempo. Przy ćwiczeniach siłowych spowolnijcie tempo ruchu jak najwolniej się da. Im mniej powtórzeń, tym wolniejsze tempo ruchu i w ten sposób bardzo fajnie połączycie trening wytrzymałościowy z treningiem siłowym. Jedziemy dalej, nie poddajemy się. To tak jak zobaczycie tutaj, moi drodzy, na ekranie w ostatniej serii bardzo wolne tempo ćwiczeń. Jeszcze spróbuję dodać wstawki izometryczne. Zobaczcie sobie na ten ekran. Te wstawki izometryczne i powolne tempo ćwiczeń to jest to, co buduje Waszą siłę mięśniową na wioślarzu. Starajcie się utrzymać równe, dobre tempo, przyspieszając w kierunku końca tej wydolnościówki tą resztką sił. Jeśli nie ma ktoś wioślarza, bardzo fajnym pomysłem jest wykonanie narastającej liczby powtórzeń przysiadów, bo to będzie stymulus bardzo podobny do stymulusu, który daje ergometr wioślarski, czyli jak nie mamy wioślarza, narastająca ilość przysiadów albo przeskoków zmiennych, tak żeby serce podniosło się do góry. Wstawki izometryczne, podstawa siły. No i tak, moi drodzy, trening zrobiony. Na pytanie, czy można połączyć trening wytrzymałościowy z treningiem siłowym, moim zdaniem odpowiedź jest jasna i prosta. Myślę, że ten trening, który jest tutaj na tablicy, jasno na to odpowiada. Wystarczy kondycyjnych elementów podnosić, siłowych elementów zabierać, zwracać uwagę na jakość ćwiczeń podczas tych siłowych elementów, wprowadzać wstawki izometryczne, ekscentryczne, tak żeby ten mięsień przez dłuższy czas pozostał pod napięciem podczas ćwiczenia.
To da Wam większą siłę, da Wam to większą świadomość mięśniową, także taki był przykład mojego treningu, połączenie wytrzymałościówki na ergometrze wioślarskim z typowym ćwiczeniem, którym jest podciąganie, i z typowym ćwiczeniem, którym są pompki na podłodze. Myślę, że każdy taki trening potrafi zrobić w domu. Jest to szybkie, ja miałem do dyspozycji tylko pół godziny. Wiecie, wakacje zbliżają się, treningi powinny być krótkie, fajne, intensywne. Chcecie pokazać ten brzuch, chcecie odsłonić fajne, wysmuklone ciało na wakacje, chcecie fajnie wyglądać, więc zwróćcie uwagę bardziej na tą część wytrzymałościową, ale nie zaniedbując elementów siłowych. Dla tych nowych osób, które dopiero dołączyły do naszego kanału, witajcie. Kliknijcie dzwonek z subskrypcją, żeby nie przegapić żadnych filmów. Postaram się, tak jak do tej pory robiłem, nagrywać jeden filmik tygodniowo, zawsze wrzucać coś nowego. Jeśli Wam się podobał ten materiał, śmiało dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, podzielcie się filmem z przyjaciółmi i znajomymi. No i najważniejsza, ostatnia sprawa, pamiętajcie, że jesteście super. Dzięki, że jesteście na tym kanale, że nas wspieracie. SWAKU od zera do crossfitera. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego popołudnia, dnia, wieczoru. Trzymajcie się ciepło i standardowo piona ode mnie. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!